Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw m.in. prawie 600 milionów złotych trafi na rozwój onkologii w dwóch podkarpackich szpitalach. System kaucyjny już działa. To największa od lat zmiana w gospodarce odpadami. W Rzeszowie obchodzono Dzień Ratownictwa Medycznego, a ratownikom wręczono odznaczenia i podziękowania. Prawie 600 milionów złotych trafi na rozwój onkologii na Podkarpaciu. To środki, które pozwolą rozbudować dwa szpitale w regionie i poprawić dostęp do nowoczesnego leczenia nowotworów.
Prawie 300 milionów na Uniwersytet Rzeszowski, Kliniczny Szpital Uniwersytecki i drugie 300 prawie milionów trafi dla specjalistycznego szpitala właśnie w Brzozowie. Każda złotówka przekazana na zdrowie to szybsza to profilaktyka, to wczesne wykrywanie i to szansa na to, że pacjent, którego dotyka dana choroba, może w 100% wyzdrowieć. I to jest właśnie istotne.
Decyzję o przyznaniu funduszy ogłoszono 1 października po rozstrzygnięciu konkursu Ministerstwa Zdrowia. To efekt nowego naboru.
Pierwszy konkurs, jaki był jeszcze rozstrzygnięty i ogłoszony za poprzedniej ekipy rządzącej, a wówczas tych umów nie podpisał PiS. A Centralne Biuro Antykorupcyjne akurat dostrzegło błędy w procedowaniu, w przeprowadzeniu tego konkursu. Dlatego pani minister postanowiła unieważnić tamten konkurs i rozpisać go na nowo.
Teraz, po zakończeniu procedur, pieniądze trafią do dwóch największych ośrodków onkologicznych w regionie.
Pierwsze środki, czyli o których mówimy, czyli 300 milionów złotych, zostaną przeznaczone na budowę nowoczesnego szpitala klinicznego, onkologicznego szpitala klinicznego. No i z zamiarem takim, żeby przenieść naszą obecną klinikę onkologii klinicznej, onkologii dziennej właśnie do tego szpitala.
Nowy obiekt ma powstać w Świlczy pod Rzeszowem. Jego łączna wartość sięga 3 miliardów złotych.
No mówimy o planie budowy najnowocześniejszego ośrodka onkologicznego na Podkarpaciu. Mówimy o ośrodku, który będzie spełniał wszystkie wymogi akredytacyjne co do tego, żeby być klinicznym szpitalem onkologicznym. Mówimy o godnych warunkach pracy i nauki dla naszych studentów.
Rosnąca liczba pacjentów i coraz droższe terapie sprawiają, że szpital musi stale zwiększać swoje możliwości i budżet.
Jeżeli chodzi o ilość pacjentów w związku z procedurami onkologicznymi, to jest minimum 10% pacjentów Rok do roku. Do tego trzeba założyć inflację związaną z kosztami leczenia plus nowe programy lekowe. Czyli mówimy o tym, że wzrost kosztu utrzymania kliniki onkologicznej w naszym przypadku to jest mniej więcej 25 do 30% rok do roku.
Pierwsze prace mają ruszyć już w przyszłym roku.
Nadchodzi system kaucyjny dla opakowań po napojach. Już.
Od 1 października w Polsce działa system kaucyjny, największa od lat zmiana w gospodarce odpadami. Za butelkę plastikową, szklaną lub puszkę po napoju zapłacimy kaucję, którą można odzyskać, oddając opakowanie do sklepu. Choć pomysł ma wspierać recykling, budzi sporo wątpliwości.
Wejście tego systemu trochę zjednoczyło wszystkich przedsiębiorców gospodarki odpadami, bo i firmy prywatne, i firmy samorządowe, jak również samorządy, no niestety przeciwko wejściu tego systemu.
Zdaniem branży nowe przepisy mogą zachwiać systemem, który samorządy budowały przez lata.
Powody tego to są przede wszystkim takie, że my dzisiaj budowaliśmy, i to nie tylko w Krośnie, budowaliśmy jakby już system gospodarki odpadami, budowaliśmy infrastrukturę w celu przetwarzania, segregowania tych odpadów.
System kaucyjny obejmuje tylko około 2% odpadów komunalnych. To niewiele, ale właśnie te odpady, butelki i puszki, dotąd przynosiły gminom dochody.
Pracy nie ubędzie w tych spółkach komunalnych czy przy odbiorze odpadów, a będzie mniej środków finansowych. No i to niestety powoduje, że koszty tych systemów gminnych będą rosły.
Zdaniem ekspertów skuteczniejszym rozwiązaniem byłoby wprowadzenie tzw. rozszerzonej odpowiedzialności producenta.
No wszystkie firmy, można powiedzieć, zajmujące się gospodarką odpadami jednak optowały za innymi zmianami, czyli wprowadzenie rozszerzonej odpowiedzialności producenta, czyli przeniesienie kosztów wprowadzania opakowań na producenta, co byłoby rzeczywiście bardziej efektywnym systemem.
Nowy system ma poprawić poziom recyklingu o kilka dziesiątych procenta.
Efektywności tego systemu zrealizowała firma Deloitte i ona właśnie oceniła, że jakby wprowadzenie tego nowego systemu poprawi nam efekty związane z recyklingiem tego typu opakowań w perspektywie jednak kilku lat, bo nie od razu, jedynie od 0,2 do 0,4%.
Na razie system ruszył, a prawdziwy test czeka go wtedy, gdy pierwsze butelki wrócą do sklepowych automatów. W Rzeszowie świętowano Dzień Ratownictwa Medycznego. To był moment, by podziękować tym, którzy na co dzień ratują życie i zdrowie mieszkańców Podkarpacia.
Była okazja ku temu, żeby podziękować wszystkim pracownikom całego Państwowego Systemu Ratowniczego, począwszy od lekarzy, przez ratowników, dyspozytorów, ale też i pracowników administracji.
W województwie działają obecnie 104 zespoły ratownictwa medycznego, 14 specjalistycznych i 90 podstawowych.
Mogę z całą stanowczością i odpowiedzialnością powiedzieć, Że jesteśmy bardzo dobrze przygotowani. Zespoły są tak rozmieszczone, żeby był najkrótszy z możliwych czasów dojazdu do pacjenta. Cały czas mierzymy, analizujemy czas dojazdu i nieustannie zmieniamy.
W ubiegłym roku dyspozytorzy odebrali setki tysięcy połączeń. Niestety aż 77 tysięcy z nich było niezasadnych.
Część osób nieodpowiedzialnie się zachowuje i wykręca numer telefonu 112 i chce, żeby załatwić jakąś sprawę, która kompletnie nie jest związana z ratownictwem medycznym. Wezwać taksówkę albo jakąś inną, tak, pizzę na przykład, żeby zawieźć i dostarczyć do jakiegoś miejsca. Gro też tego typu rozmów to jest na zasadzie takich trochę żartów albo głuchych telefonów.
Podczas uroczystości wyróżniono najbardziej zasłużonych ratowników, dyspozytorów i pracowników pogotowia z całego Podkarpacia.
To są już długoletni pracownicy, którzy wykazują się wzorową pracą, którzy są też aktywni na różnych obszarach niezwiązanych też stricte z udzielaniem świadczeń. I zawsze można na nich tutaj liczyć, na ich wsparcie, na ich pomoc.
Bieszczadzkie Pogotowie dysponuje 18 zespołami, w tym jednym specjalistycznym działającym nad Jeziorem Solińskim.
Dodatkowo właśnie jedyny w województwie wodny zespół ratownictwa medycznego, który funkcjonuje sezonowo od 15 czerwca do 15 września i też dba o, zabezpiecza właśnie akwen Jeziora Solińskiego i zapewnia bezpieczeństwo turystom odwiedzającym nasz region.
W regionie nie brakuje też nowych kadr. W Sanoku powstają kolejne pokolenia ratowników gotowych do pracy w terenie.
Kształcimy pielęgniarki z całego województwa podkarpackiego, ale również z ościennych województw. I tego też sobie życzymy i wszystkim nawzajem, żeby jak najwięcej tych pielęgniarek, które wykształcimy, żeby zostali i pracowali na rzecz polskiej służby zdrowia.
W ubiegłym roku podkarpaccy ratownicy podjęli ponad 160 tysięcy interwencji. Trwa głosowanie w krośnieńskim budżecie obywatelskim. W tej edycji mieszkańcy zdecydują, na co trafią aż 3 miliony złotych.
Projekty przeszły ocenę formalną, więc mogą w tej chwili już być poddane głosowaniu przez mieszkańców. Formy głosowania są różne, więc zachęcam i do tej formy internetowej, jak też do bezpośredniego głosowania na projekty.
Mieszkańcy mogą wybierać spośród dziesiątek projektów, od inwestycji w osiedlach po inicjatywy miejskie i społeczne.
Każda dzielnica coś ma ciekawego do zrobienia. W mieście są też projekty ogólnomiejskie, no a jak zwykle to jest najważniejsza jakby pula środków, więc też zachęcam do głosowania, aby wybrać najlepsze projekty.
Miasto zapowiada też zmiany w formule budżetu obywatelskiego. Chodzi o to, by mieszkańcom łatwiej było tworzyć projekty i skutecznie je realizować.
Niejednokrotnie są to dobre pomysły, ale Z przyczyn proceduralnych nie są do zrealizowania w jednym roku budżetowym, więc myślę, że dobrze by było, żeby ze strony miasta było doradztwo w tym zakresie, żeby ludzie nie byli rozczarowani, że ich pomysły nie mogą być zrealizowane.
A część zadań z poprzednich edycji, których nie udało się wykonać w terminie, została włączona do zwykłego budżetu miasta.
Zostały one jakby przesunięte do normalnego budżetu, żeby można było te ważne zadania zrobić choćby w cyklu dwuletnim. Wtedy nie zaprzepaścimy inicjatywy mieszkańców.
Głosowanie potrwa do 28 października. Październik to miesiąc świadomości raka piersi. Czas, by przypomnieć o profilaktyce i badaniach, które mogą uratować życie. W Polsce co roku diagnozuje się tę chorobę u około 20 tysięcy kobiet.
Profilaktyka nie ma terminu ważności, nie patrzę, czy to jest jesień, czy to jest wiosna, ale faktycznie październik jest miesiącem specjalnie przygotowanym, gdy mówimy o profilaktyce dla pań, a listopad dla panów.
Na Podkarpaciu z badań mammograficznych korzysta tylko około 30% kobiet. W niektórych powiatach odsetek jest jeszcze niższy.
Może skorzystać dużo więcej niż korzysta i taka niestety jest prawda. Na Podkarpaciu mniej więcej 30% mieszkanek Podkarpacia korzysta z badań mammograficznych, co oznacza, że 70% mieszkanek nie korzysta i te 70% mieszkanek mogłoby dowiedzieć się, czy z ich zdrowiem jest wszystko w porządku, czy nie czai się jakiś nieprawidłowy odczyn w jednej czy w drugiej piersi.
Rak piersi długo może rozwijać się bez żadnych objawów.
Bardzo ważne jest wczesne wykrycie i na tym opiera się mammografia, czy w ogóle programy profilaktyczne, aby wykryć chorobę na takim etapie, kiedy nie daje żadnych objawów, kiedy nic nie boli, nie doskwiera, nie widać niczego na zewnątrz, a mimo wszystko problem zdrowotny gdzieś się tam już pojawia.
Mammografia pozwala wykryć zmiany, które nie są wyczuwalne ani widoczne w samobadaniu.
Mammografia jest o tyle świetnym badaniem, że potrafi wykryć 85% przypadków nowotworów, których nie da się wykryć w samobadaniu piersi. Samo badanie bardzo proste, powinno się wykonywać co najmniej raz w miesiącu. Panie z pewnością o tym dokładnie i dobrze wiedzą. Natomiast mammografia, program profilaktyczny finansowany przez NFZ właśnie do tego jest, aby pomóc wykryć zmiany, o których panie nie będą wiedzieć podczas samobadania piersi.
Bezpłatne badania można wykonać w 23 pracowniach stacjonarnych i w 6 mammobusach, które regularnie odwiedzają mniejsze miejscowości regionu. W Osobnicy, w gminie Jasło, trwa termomodernizacja remizy Ochotniczej Straży Pożarnej. Inwestycja warta ponad 1 000 000 złotych poprawi komfort mieszkańców i strażaków.
Otrzymaliśmy 1 000 000 złotych z tak zwanego programu Bitwa o remizy.
I pół miliona złotych to są środki, które zostały przeznaczone na termomodernizację budynku komunalnego w Osobnicy, gdzie mieści się Straż Pożarna i Wiejski Ośrodek Zdrowia ma swoją siedzibę również w tym budynku.
Remiza w Osobnicy przechodzi kompleksowy remont, od dachu i ścian po instalację oraz całą infrastrukturę budynku.
Termomodernizacja to są kompleksowe prace związane z pracami przy fundamentach, dociepleniem ścian, wymianą stolarki okiennej, drzwiowej, instalacje wodno-kanalizacyjne, elektryczne. Te prace mają się zakończyć do końca października tego roku.
W planach jest także modernizacja otoczenia.
Po tym, jak dokonamy termomodernizacji, będziemy zajmować się otoczeniem, bo trudno sobie wyobrazić piękny budynek bez odpowiedniego otoczenia. Powstała już wstępna koncepcja otoczenia. Zaplanowaliśmy już również w budżecie środki na ten cel, to jest 150 tysięcy złotych. Te prace będą polegać na położeniu nawierzchni częściowo asfaltowej, częściowo z kostki brukowej, wykończenie ogrodzeniem.
Remiza w Osobnicy może zyskać nowe życie jeszcze w tym roku.
Mamy nadzieję, że do końca tego roku całość tej inwestycji zamkniemy i Osobnica, ale nie tylko, gmina Jasło będzie się cieszyła poważną inwestycją i mieszkańcy będą mogli korzystać z tego budynku i Straż Pożarna prowadzić swoją działalność w dużo lepszych warunkach.
Łączna wartość inwestycji wynosi 1 050 000 złotych. Pejzaże pełne światła, koloru i wyobraźni można podziwiać w krośnieńskiej piwnicy pod cieniami. To wystawa malarstwa Jakuba Podlodowskiego, artysty, który w swoich pracach łączy realizm z nutą fantastyki.
Zapraszam serdecznie wszystkich chętnych do spędzenia miło czasu w piwnicy pod cieniami. W tym miesiącu prezentujemy prace malarskie, są to obrazy, pejzaże Jakuba Podlodowskiego, który na co dzień mieszka w Lublinie. Natomiast jego sława jest, można powiedzieć, międzynarodowa, ponieważ projektuje, pracuje razem z wielkimi studiami filmowymi, między innymi z studiem Netflix. Wykonał kilka kontraktów dla Hollywood.
Artysta od ponad 2 dekad tworzy obrazy inspirowane naturą. Jego pejzaże, od hiperrealistycznych po niemal senne wizje, pokazują, jak różnorodne może być spojrzenie na otaczający świat.
Jak tutaj Państwo widzicie, to jest taki przekrój jego 20-letniej pracy. To są to przede wszystkim pejzaże. Pejzaże abstrakcyjne, pejzaże realistyczne, Pejzaże fantastyczne, <laughs> gdzie pobudza swoją wyobraźnię, marzenia senne do tego, żeby przekazać jak gdyby swoją wizję sztuki, wizję spojrzenia na otaczającego świat.
Sztuka w Krośnie nie zwalnia tempa. Muzeum już zapowiada kolejne wydarzenie artystyczne.
W listopadzie zapraszam bardzo serdecznie na kolejne otwarcie, na kolejną odsłonę malarstwa, ponieważ przyjadą do nas artyści z Węgier, z naszego zaprzyjaźnionego partnerskiego miasta Zalaegerszeg, którzy pokażą również swoją sztukę malarstwa, grafiki, rysunku.
Wystawę malarstwa Jakuba Podlodowskiego można zwiedzać do 25 października.